Oh. Okay. Before saying what I wanted to say, I will first say something about the guidelines because this is an in-person retreat.
Zanim przejdę do tego, co chciałam powiedzieć, wspomnę krótko o wskazówkach dotyczących sesshin, ponieważ odbywa się ono na żywo w ośrodku.
Just to say how important it is to uphold these guidelines for the quality of our sesshin and for everyone else.
Chciałam podkreślić, jak ważne są te wskazówki dlatego, aby to sesshin mogło być owocne i mocne dla każdego z nas, dla wszystkich.
Just last night, after our evening sitting here, I was talking with a young man who had just been to sesshin with another Sangha. He can't come to our March sesshin, so he went to one up in the Northwest with a very well-known Rinzai Japanese teacher.
Wczoraj wieczorem po naszym siedzeniu tutaj w ośrodku rozmawiałam z pewną osobą. Jest to człowiek, który mieszka dość daleko, nie może tutaj przyjechać na nasze marcowe sesshin i w związku z tym uczestniczył w sesshin w dość znanym ośrodku Rinzai tutaj w Stanach.
And he was certainly favorably impressed by the teacher, but the lack of structure was really disheartening with people talking and so on.
I mówił o tym, jak chociaż był pod wielkim wrażeniem nauczyciela tam w tym ośrodku, to jak trudne było dla niego sesshin przez to, że brakowało właśnie tej struktury, tego uporządkowania, jak bardzo przeszkadzały takie rzeczy, jak na przykład ludzie rozmawiający.
I know other groups have different ways of doing sesshin.
Wiem, że w innych grupach na sesshin obowiązują inne zasady niż u nas.
But it only reinforced my conviction that these guidelines that we work with in Sesshin are so important to not waste anyone's time.
Ale ta rozmowa naprawdę umocniła we mnie to przekonanie, że te zasady, których przestrzegamy u nas tutaj na sesshin, są naprawdę niezwykle ważne po to, żeby nikt nie marnował tego cennego czasu.
We just have 3 days for this retreat here.
To odosobnienie będzie trwało tylko 3 dni.
And let's make the most of it.
A więc postarajmy się wykorzystać je jak najpełniej.
And that means maximizing the power of silence.
A oznacza to, możemy to osiągnąć jak najbardziej wykorzystując moc milczenia.
And not letting the eyes wander around, but keeping the focus on here, right where we are.
Należy też pamiętać o tym, żeby wzrok nie błądził gdzieś dookoła, nie rozglądać się, ale naprawdę skupiać całą uwagę na tym tu i teraz.
Here in our own practice, in our own experience of this moment.
I skupiać uwagę na naszej własnej praktyce, na tym, jak doświadczamy każdej chwili.
It means taking care not to overeat, because that can really sabotage our practice.
Należy też uważać, żeby nie jeść za dużo, ponieważ przejadanie się również może stanowić poważną przeszkodę potem w naszej praktyce.
And not to indulge in habitual thought tendencies, especially the critical ones.
I kolejna wskazówka dotyczy tego, żeby nie folgować takim nawykowym tendencjom naszego myślenia, a zwłaszcza tym tendencjom do myślenia krytycznego, do krytykowania siebie i innych.
The judging ones, the opinions, the preferences.
Te wszystkie skłonności, które polegają na osądzaniu, formowaniu opinii, na tym, że wolimy to, tego nie lubimy.
All of these are the roadblocks that we place on our own path, in our own way.
Te wszystkie skłonności to tak naprawdę przeszkody, które sami sobie stawiamy na swojej drodze.
And we don't need to.
A nie potrzebujemy tego robić, nie musimy tego robić.
We have this practice
Mamy tą praktykę
and we can entrust ourselves to it.
i możemy zaufać tej praktyce.
And it will take care of us.
A jeżeli jej zaufamy, to praktyka się o nas zatroszczy.
But mainly what I wanted to say was that I checked the weather as I do for Warsaw, and I see it's quite cold there now.
Chciałam też powiedzieć, że tak jak to zwykle robię, sprawdziłam, jaka jest pogoda w Warszawie i widzę, że ma być całkiem zimno.
These last couple of weeks of official winter.
Te ostatnie kilka tygodni oficjalnej jeszcze zimy mają być zimne.
But I also know that there are many signs of spring, subtle signs of spring around you.
Ale wiem też, że tam, gdzie jesteście, już na pewno jest bardzo wiele takich subtelnych oznak zbliżającej się wiosny.
And for sure, invisibly, the sap is rising now in the trees.
I na pewno, chociaż nie widzimy tego, soki zaczynają żywiej krążyć w drzewach.
And your birches there and our maples here.
I te brzozy tam przy ośrodku, a nasze klony tutaj w Windhorse.
Tak, in this part of the world. <laughs>
<laughs> I szerzej w tej części świata, w której ja się znajduję.
Yeah. And surely and wholeheartedly transforming into something so sweet and nourishing.
I te soki przekształcają się w taki niezachwiany sposób, w coś bardzo słodkiego i bardzo ożywczego.
A book I read decades ago when my children were young is by a woman who worked with Rudolf Steiner.
Jest taka książka, którą wiele lat temu czytałam moim dzieciom, kiedy były małe. Napisała ją jedna z uczennic Rudolfa Steinera.
And of this whole book, I remember one line that really stood out and I've never forgotten.
I z całej tej książki zapamiętałam jeden wers, który jakoś tak wbił mi się w pamięć i pamiętam go do dziś.
And it goes, "We must protect the living sap." Musimy chronić żywy sok.
Tak właśnie brzmiało to zdanie.
<laughs> So put very simply, that's exactly what this practice makes possible.
I mówiąc prosto, to właśnie praktyka umożliwia nam dokonanie właśnie tego.
And especially when we give it our attention over a period of time, like this retreat here.
I może ona działać w ten sposób szczególnie wtedy, kiedy poświęcamy jej uwagę przez dłuższy czas. Właśnie tak dzieje się na takim odosobnieniu, kiedy możemy to zrobić przez kilka dni.
It moves us out of the tangled, chaotic energies of our thought mind
Dzięki praktyce możemy jakoś odplątać się z tych takich zawikłanych myśli i nawyków naszego umysłu.
and allows it to flow into the whole of our being, this energy.
I dzięki praktyce energia może płynąć nagle w taki niezakłócony sposób przez całą naszą istotę, przez całe nasze ciało.
Purifying it, melting it down.
Oczyszczając je i niejako rozpuszczając.
And in the process, we come to feel more alive and more whole and more connected with everything and everyone.
I w miarę jak pogłębiamy tą praktykę, czujemy się coraz bardziej i bardziej żywi, coraz bardziej pełni, coraz bardziej połączeni ze wszystkim, co istnieje.
This is the great medicine of the Buddha's way.
Na tym polega ta wielka lecznicza moc drogi Buddy.
It is the medicine of our always present, always available in our own true nature.
To jest to lekarstwo tej zawsze obecnej i zawsze nam dostępnej naszej prawdziwej istoty, prawdziwej natury.
We just need to put down our buckets and draw it up to the surface of our awareness.
Musimy tylko odstawić te ciężary, które gdzieś ze sobą nosimy niepotrzebnie i zanurzyć się we własną głębię.
Okay, nice to have this time with you all. And
Cieszę się,
many of you I will see very soon, tomorrow and sobota.
Cieszę się, że mogę was wszystkich zobaczyć i z niektórymi z was zobaczę się już niedługo, jutro i w sobotę.
Okay. Thank you.
Dziękuję.
Thank you, Roshi.